Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Semilac Expert. Dziś przygotowałem dla Was dwie propozycje zdobień, które idealnie sprawdzą się na wiosnę oraz podczas zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Pierwsza, jedna z prostszych technik zdobienia, która już nieraz skradła Wasze serca, to oczywiście gradient. Dobry dobór kolorów, odpowiedni pędzel do ombre, poprawna technika pracy i odrobina cierpliwości. Te wszystkie aspekty są kluczowe przy wykonywaniu takiego zdobienia. W dzisiejszej propozycji wykorzystam kolory 117 Yellow Sphinx, 508 Mint Cream oraz 048 Bright Emerald. Na prawidłowo przygotowaną płytkę paznokcia aplikuję wybraną bazę oraz utwardzę ją w lampie 48 na 24 W. Podzielę paznokieć na trzy równe części. Od strony skórek do 1/3 długości paznokcia aplikuję kolor żółty, poniżej miętowy, a na końcu zielony. W tej stylizacji używam kolorów pastelowych, które są kryjące w 100%. Pamiętajcie jednak, że niektóre kolory są półtransparentne lub neonowe. I w takim przypadku należy zaaplikować jedną cienką warstwę białego lakieru hybrydowego, np. 001 Strong White, Fiber Base lub Semi Hardy White w celu podbicia intensywności koloru. Przygotowałem sobie również wacik bezpyłowy zwilżony nail cleanerem. Pierwszy krok to rozcieniowanie granic pomiędzy kolorami, pracując bokiem pędzla od prawej do lewej strony. Spójrzcie, aktualnie na paznokciu powstało nam w sumie 5 kolorów. Drugi krok to stworzenie idealnego przejścia pomiędzy tymi kolorami. Teraz pracuję czubkiem pędzelka, milimetr po milimetrze, mieszam kolory, przekładając go do paznokcia na płasko. Pierwsza warstwa ombre gotowa. Utwardzam w lampie 48 na 24 przez 30 sekund. Teraz czas na drugą warstwę, wykonując ją dokładnie tak samo jak pierwszą. Po utwardzeniu drugiej warstwy nie pozostało mi nic innego, jak zaaplikować top. Ja wybrałem wersję błyszczącą, aplikując top no wipe, natomiast matowe wykończenie paznokci również będzie dobrym rozwiązaniem. Mam nadzieję, że stworzenie idealnego ombre nie sprawi już Wam problemów. Teraz czas na drugą propozycję zdobień. Podstawą do jej wykonania będzie technika z mojej pierwszej propozycji, czyli ombre, które w tym przypadku dodatkowo ozdobię. Na prawidłowo przygotowaną płytkę paznokcia aplikuję wybraną bazę oraz utwardzę ją w lampie 48 na 24 W. Zaczynamy od wykonania ombre z kolorów z najnowszej kolekcji City Break 542 Kiss and Ride oraz 543 Bon Voyage. Pamiętajcie o wszystkich zasadach przy tworzeniu ombre. Tło pod dalsze zdobienia gotowe. Teraz czas na przygotowanie czarnego paint gelu. Mieszam w proporcji 1 do 1 Semi Art 001 Black oraz czarny lakier hybrydowy 031 Black Diamond. Zaczynam od podzielenia paznokcia na 7 równych części. Każdą granicę wyrysowuję używając pędzelka 003, korzystając z wcześniej przygotowanej mieszanki. Uwielbiam elementy geometryczne i to one będą królowały w naszym zdobieniu. Każdą część ozdobionego paznokcia utwardzam w lampie 48 na 24 przez 60 sekund. Pierwszą część paznokcia od strony skórek zdobić będą cienkie, pionowe linie. Zaczynam od narysowania pierwszej biegnącej przez środek paznokcia, a następnie domalowuję pozostałe, tak aby zachować symetrię. Utwardzam.
Trzecią część paznokcia będzie zdobiła kratka. Pamiętajcie o dobrych długościach linii oraz precyzji w ich wykonaniu. Nie chcę, aby była zbyt gęsta i ciemna, dlatego wykonam maksymalnie 4 lub 5 linii. Utwardzam. Czwartą część wypełnią ornamenty, do których stworzenia potrzebujemy precyzji, ale również dobrze przygotowanych narzędzi. W tym przypadku jest to pędzelek 002. Delikatnie zanurzam pędzel w czarnym żelu, wygładzam jego włosie, ściągając nadmiar produktu. Nabieram czubkiem małą kroplę mieszanki i zaczynam tworzyć subtelne ornamenty. Pamiętajcie, aby robić to powoli, ale pewnie. Ręce muszą być oparte tak, aby nasze dłonie nie drżały. Utwardzam. Szósta część to kropki wykonane przy użyciu sondy Dotting Tool 01. Utwardzam. Aby ozdobić ostatnią część paznokcia, wykorzystuję technikę pracy jak przy ornamentach, ale nie będą one już tak skomplikowane i pracochłonne. Tutaj również używam pędzelka 002. Utwardzam. Gotowe! Czas na zabezpieczenie naszego zdobienia. Aplikuję Top No Wipe, który nie posiada warstwy dyspersyjnej i utwardzam go w lampie 48x24 przez 30 sekund. Mam nadzieję, że zainspirujecie się moimi propozycjami i wskazówkami, jak pracować przy takich zdobieniach. Jeśli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.